Witam Was serdecznie w nowym roku. Oczywiście wszystkiego dobrego Wam życzę. Samych sukcesów, spełnienia marzeń. Nie będę słodził za dużo, ale może przede wszystkim zdrowia. Z tym pierwszym materiałem w nowym roku oczywiście zachęcam Was do dawania subów. Prawy dolny róg, jeżeli Was zainteresuje oczywiście mój materiał. Chciałbym dzisiaj poruszyć temat aplikacji w e-commerce. Chyba każdy dzisiaj już wie, albo jest przeświadczony, a może nawet doświadczony tym faktem, że wszystko idzie w tą stronę jednak, żeby przerzucić trochę e-commerce też do aplikacji mobilnych. A dlaczego to idzie w tą stronę? Tak samo jak handel przeniósł się do internetu, tak zwyczajnie, tak samo teraz po prostu będzie wszystko szło w tą stronę, żeby przenieść wszystko w telefon, no bo taka jest naturalna kolej rzeczy. Młodzież, pokolenie, które teraz dorasta, właściwie od telefonu nie odstępuje. Telefon jest właściwie narzędziem, które właściwie generuje gro życia obecnie. Więc jeżeli przełożymy możliwość robienia biznesu w telefonie, na telefon, to w tym momencie możemy dużo bardziej budować zasięgi, skalę biznesu. I to jest jakby główny cel tego, aby ewentualnie przechodzić na aplikację. Ponieważ to nawet nie wynika z jakiejś tam mojej, nie wiem, wizji świata, tylko po prostu nawet największe korporacje, biznesy tego świata sami jakby idą w tą stronę, co oznacza, że po prostu to jest jakby nieodzowna część, która się pojawi i będzie funkcjonowała w ramach naszego życia biznesowego, w ramach e-commerce. To nie jest też takie, jakby to nie jest takie naturalne, że to od razu trzeba mieć aplikację i jakby budować na tym etapie cały swój biznes, ponieważ w dzisiejszych jeszcze czasach, ja nie mówię o przyszłości, bo w przyszłości może być różnie, że można będzie zacząć od razu od aplikacji i tyle. Dzisiaj raczej budujemy tak blokowo, można powiedzieć, czyli najpierw startujemy ze sklepem, w którym pozyskujemy klientów, leady i działamy po prostu i funkcjonujemy, ale przychodzi taki etap, w którym Warto jakby pomyśleć o czymś więcej i przeskoczyć trochę o kolejny level. Bo w erze smartfonów i tej całej sytuacji, która jest związana z tą sytuacją, bo tego się już nie da odwrócić, no to 3/4 ludzi jednak w tych smartfonach siedzi i te aplikacje ściąga. Oczywiście nie jest łatwo zachęcić ludzi do tego, żeby te aplikacje na swoim telefonie posiadali, dlatego są to przeważnie wabiki typu zainstaluj, to będziesz miał zniżkę. Można to spotkać na przykład, nie wiem, w sklepach na, nie wiem, H&M, Żabka, stacje benzynowe, cokolwiek, gdzie ci po prostu od razu w momencie przy kasie, przy opcji zakupu nakłaniają do tego, żebyś apkę zainstalował, bo dostaniesz za to na przykład 10% bonusu. No i kto nie jest jakby w ten sposób zmobilizowany do tego, żeby tego nie zrobić? No, co mi szkodzi ściągnąć apkę, dostać 10% bonusu? Sam ostatnio kupowałem prezent w Aparcie i mnie na przykład od razu zaproponowali 10% upustu, tak? To nie jest materiał sponsorowany, tylko tak mówię, jak było. No to sobie ściągnąłem na szybko, stojąc przy kasie, i dostałem 10% zniżki. No przecież tą aplikację mogę za chwilę usunąć. To nie świadczy o tym, że ja będę ciągle kupywał u nich jakieś tam ich produkty, tylko o to chodzi, że tak mnie przyciągnęli do tego, żebym ją zainstalował. No i tak to wygląda, no. To wszyscy tam, Lidl, Biedronka, Żabka właśnie, tak jak wspomniałem, wszyscy idą w tą stronę, że muszą jakoś przyciągnąć albo zmobilizować do tego, żebyś tą aplikację posiadał. Bo w innym wypadku no, nikt nie będzie sobie zaśmiecał tego telefonu tak zwyczajnie i będzie miał 150 aplikacji, z których w ogóle nie korzysta. I może przy okazji. Ale z drugiej strony, jak masz aplikację na przykład Żabki i wiesz, że tam cię czekają jakieś bonusy z tego tytułu, no to jak będziesz miał wybór, będzie obok siebie Żabka i sklep pana Czesia, no to wejdziesz do Żabki, no bo wiesz, że tutaj coś za te jakieś tam oni mają żabsy, czy tam srapsy, będziesz mógł sobie coś odebrać, tak? I to powoduje to, że ta aplikacja ma tyle, a nie tak dużą ilość pobrań.
Dlatego aplikacja jest jakby fajną kwestią, tylko ona też trzeba pamiętać o tym, że ona generuje bardzo dużo kosztów, w sensie kosztów przynajmniej wdrożenia, bo jeżeli coś robimy na dużą skalę i nie chcemy, żeby to wyglądało jak gówno, no to znaczy, że musimy w to sporo pieniędzy zainwestować, bo to są deweloperzy, projektanci aplikacji, którzy muszą połączyć pewne elementy, na przykład sklepu, połączyć właśnie z aplikacją, żeby to było zsynchronizowane, połączone i żeby to jakoś działało i żeby nie było jednym wielkim problemem, bo w takim wypadku jak zrobimy taką gównianą aplikację, no to tylko i wyłącznie spowodujemy to, że ludzie mogą się od nas odwrócić, że niby coś chcieliśmy zrobić pięknie, a tutaj wyszło <laughs> jedna wielka porażka. No. Zalety aplikacji są takie, że możemy bardzo skrócić jakby kanał komunikacji z klientem i bardzo szybko przekazać informacje, czy to o promocji, czy o innych wdrożeniach, bo to po prostu w apce wyskakuje automatycznie. Przecież ten, kto zainstaluje, to zezwala od razu na jakieś tam powiadomienia i inne rzeczy. I bardzo szybko można wejść w interakcję z tym klientem i po prostu zadziałać z każdym ewentualnym pomysłem, badać go, sprawdzać, czy też właśnie uruchamiając jakieś promocje dla ludzi, którzy mają twoją aplikację i ogarniać ten temat bardzo szybko w krótkim czasie i bardzo szybko można to zweryfikować, czy coś ma sens, czy nie ma sensu. I w tą stronę wszyscy idą, no tak zwyczajnie. Potencjał, tak jak sam e-commerce, wiadomo, wystrzelił w kosmos, nie tylko, że przez pandemię, ale i wcześniej. I wszystko idzie w tą stronę. Sieci handlowe się właściwie będą zbijać niedługo, bo to będzie raczej wyglądało na tej zasadzie, że będą magazyny, tak jak działa Amazon i tyle, a samochody będą jeździć i dostarczać. I wszystko się będzie odbywało online. Bo dla mnie nie ma żadnego fanu chodzenie między regałami, szukanie produktów i tracenie czasu na to, skoro można to zrobić online i ktoś ci to przywiezie, a ty możesz poświęcić ten czas na zupełnie inne, ciekawsze rzeczy w ramach organizacji swojego życia. I dlatego ta aplikacja jest jakby taką bazą do budowania relacji z klientem. Nie tylko B2C, ale B2B. My na przykład w swoich sklepach nie mamy jeszcze aplikacji, tak, przyznaję się bez bicia, ale bardzo intensywnie o tym myślimy i szukamy partnerów, którzy nam to zrobią.
Nawet rozmawiamy już, ale u nas to będzie bardziej B2B, żeby jakby połączyć nas z naszymi partnerami, którym zlecamy zlecenia, którym możemy automatycznie przekazywać zlecenia do realizacji też nie tylko poprzez maila, ale też właśnie przez aplikację na telefonie, a dodatkowo, aby nasi partnerzy mogli zamawiać pewne rzeczy u nas, klikając przez aplikację, a my z tego tytułu będziemy mieli proste zamówienia z ich strony w ramach naszej współpracy. Tak jak wspomniałem, też aplikacja to jest takie narzędzie, które może być takim trochę eksperymentem, na którym możemy badać skuteczność naszych działań czy pomysłów. I to jest bardzo fajne samo w sobie i szybkie, bo nie musi, nie wiem, zatrudniać ankieterów, nie wiem, robić jakieś sondy, nie wiadomo jakiej wielkiej, dużej, tylko po prostu sam na szybko sprawdzisz, czy to, co wymyśliłeś, jest po prostu mądre, czy nie. Jeżeli chodzi o wady wdrożenia aplikacji, tak jak mówiłem, to są przeważnie duże koszty, które po prostu wiążą się z wdrożeniem tego typu pomysłu albo tego typu aplikacji i to trzeba sobie bardzo szybko przeliczyć, wyważyć, czy to nam się opłaca, no bo jeżeli, nie wiem, okaże się, że masz zysku miesięcznie, nie wiem, 10 tysięcy, a aplikacja pochłonie u ciebie, nie wiem, 200 tysięcy na przykład, tak? Wdrożenie kompleksowe z obsługą i z tym wszystkim, no to trzeba się po prostu zastanowić, czy to ten czas i czy jeszcze nie trzeba trochę zaczekać i pomyśleć o tym trochę później. To nie znaczy, że z tego zrezygnować, ale po prostu trzeba o tym temacie troszkę pomyśleć później, bo łatwo jest wydać pieniądze i później po prostu myśleć o tym, że o Boże, dlaczego ja to teraz zrobiłem i mam z tym kłopot. A przecież mogłem pomyśleć, zastanowić się nad tym później, kiedy będzie, nie wiem, moje obroty będą 100 tysięcy na przykład, generowały przychodu 100 tysięcy miesięcznie, 100 tysięcy albo i więcej. Tak, bo to na tym to polega, bo to jest nieuchronna jakby decyzja, jeżeli biznes się rozwija. Bo jak się zwija, to <laughs> nie ma sensu robić aplikacji, no po prostu.
Więc to jest takie, można powiedzieć trochę, aplikacja to jest taki magnes połączony klienta z tobą. I takie scalenie, które powoduje to, że jesteście z sobą coraz bardziej związani, a świat idzie w tą stronę, żeby być coraz bliżej klienta i żeby go nakłaniać do tego, żeby po prostu robił zakupy, no. Bo jakby to powiedzieć, wszyscy jesteśmy trochę, można powiedzieć, w dzisiejszych czasach zakupoholikami i tylko i wyłącznie aplikacja na telefonie może spowodować to, że to się będzie odbywać częściej. Tak jak wspominałem też wcześniej, trzeba ten model dobrze, dobrze przemyśleć, bo nie sztuką jest zrobić samą aplikację, tylko o to chodzi, żeby tą aplikację ludzie ściągali i żeby ona była użytkowana. Czyli to musi być jakby duży model zachęt, który spowoduje to, że ktoś będzie z tej aplikacji korzystał, a nie będzie takim trupem w telefonie, bo to nie o to chodzi, a ty wydałeś na to, nie wiem, 100 tysięcy czy 200 tysięcy złotych. Według jakichś tam badań, które przeczytałem, już 70% użytkowników smartfonów przyznaje się do używania aplikacji zakupowych. Z czego 96% jeszcze, żeby było ciekawie, deklaruje korzystanie z internetu z smartfona, czyli powoduje to, że to determinuje, że po prostu wszyscy siedzą w telefonach w internecie, więc no, komputer idzie w odstawkę, a wszyscy bardziej siedzą w telefonach. Więc jakby aplikacja idzie jakby skokowo do góry i to nie ma chyba odwrotu w inną stronę, po prostu wszystko idzie w tym kierunku, że wszyscy będą siedzieli w telefonach jeszcze bardziej. Więc aplikacje w ramach e-commerce'u będą naprawdę szły do góry, a firmy, które będą realizowały takie projekty, no to będą te zbierały kokosy. Bo ja tak przewiduję, że pewnie za kilka lat to pójdzie w tą stronę, że właściwie większość rzeczy będzie się odbywała przez aplikację, a nie przez tradycyjne siedzenie za komputerkiem, za laptopkiem i klikanie. To będzie wszystko bardziej proste, telefony będą się tak rozwijały jeszcze bardziej, że to aplikacje staną się jakby nieodłączną sferą naszego życia. Ale, tak jak powiedziałem, na dzień dzisiejszy naprawdę trzeba to dobrze przemyśleć, bo to jest duży koszt inwestycyjny I żeby z tego nie zrobić gówna. Tylko to musi być naprawdę projekt fajnie zrobiony, wykonany, zrealizowany, tak żeby ludzie po prostu nas nie zjechali, że zrobiliśmy po prostu jakiegoś właśnie takiego shita gówno po polsku, który im wcisnęliśmy w ramach tego, że chcieliśmy zrobić coś pięknego i fajnego. Żadnych półśrodków, wszystko powinno być przemyślane, zrobione z mózgiem. Jeżeli Wam się podobał ten materiał, to oczywiście pojawiła się plansza, po środku klikamy na suba. Pozdrawiam Was serdecznie z Nowym Rokiem. Wszystkiego dobrego.